W tym materiale filmowym chciałbym omówić zasady perspektywy. Zacznę od pojęcia horyzontu. Na pewno zauważyliście, że gdy przedmioty oddalają się od nas, to pozornie zmniejszają swoją wielkość, aż w końcu znikają na linii, której, którą zwiemy horyzontem. Można powiedzieć, że linia horyzontu to zbiór punktów, do którego zbiegają się linie równoległe. Przykładowo, patrząc w głąb, w głąb ulicy, zauważymy, że linie takie jak linie tramwajowe, czy linie, na których znajdują się dachy domów, zbiegają się do jednego punktu na środku kadru. Linia horyzontu istnieje zawsze, nawet wtedy, gdy jest zasłonięta górami, domami czy ścianą domu, w którym się znajdujemy. To, co powiedziałem do tej pory, może się wydawać dosyć, dosyć oczywiste, ale to, to, na co warto zwrócić uwagę, to żeby zawsze znaleźć miejsce, w którym leży horyzont. Niezależnie czy przerysowujemy krajobraz ze zdjęcia, malujemy w plenerze, czy rysujemy martwą naturę. Przykła- przykładowo, jak znaleźć linię horyzontu na tym zdjęciu? Otóż znajduje się on tam, gdzie wszystkie linie zbiegu stają się poziome. W tym wypadku górna i boczna krawędź górnej książki jest pozioma. Dodatkowo jabłko widzimy od spodu, nie widząc jego górnej części. Warto zaznaczyć, że gdy pracujemy z kadrem architektonicznym, to bardzo często horyzont znajduje się na wysokości głowy zarówno obserwatora, jak i wszystkich innych ludzi znajdujących się w kadrze. Z tego wynika też, że będzie on się znajdował prawdopodobnie gdzieś na wysokości drzwi. W przypadku tego kadru zaznaczyliśmy horyzont żółtą linią. Myślę, że jeżeli chodzi o podstawy, to tyle. Zachęcam do tego, aby pamiętać o horyzoncie przy waszym następnym rysunku.